A jaki kolejny rywal?
Nie wiem.
Powiedz, możesz coś zdradzić?
To nie do mnie pytanie. No to nie, no ja jestem pionkiem zwykłym, co ja tu mogę od- ustawić?
Ale jakbyś chciał?
O kurwa, dubiel wygrał.
O kurczę. Jak to oceniasz?
Niedobrze. Znaczy, no, kurwa, lub, Dubiela też lubię.
Patrz te miny, ja, ja, jacy wszyscy są w szoku.
Powiem tak, Dubiela lubię, Dubiela lubię, jest spoko, ale no y, y, Kacper Błoński jest z mojego teamu.
Mm.
Mamy tych samych trenerów i się widzimy na co dzień.
Ale mi się też tak wydawało, że jakby Kacper Błoński miał lepsze warunki fizyczne też.
Ja myślałem, że on, go, z- że on wygra na luzie. Serio.
Zapraszam serdecznie do oglądania i subskrybowania kanału Przeambitni.